Cześć, witajcie. Tu Kamil w garażu. Przed Wami Komar 232, zachowany w oryginalnym lakierze, zgodny z tabliczką znamionową. Moim zdaniem bardzo ładnie się prezentuje. Został wyczyszczony gaźnik, ustawiony zapłon, nowy kranik, gdyż stary się w ogóle nie nadawał do niczego. No i palimy maszynę. Paliwko już mamy tu na rezerwie, musimy przepompować, zrobić przelew, zapłonik ustawiamy, a wsiądę na niego, może nie odpalić od razu. O, super! Bardzo ładnie odpalił. Wczoraj go ustawiałem. Jestem bardzo zadowolony. Jeśli Wam się też podobało, zostawcie lajka i dajcie subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam.